Kukurydza schnie. Cała mi. Nie tylko mi. U każdego. Cała skręcona. Na razie jeszcze nie widać u nikogo prawie kolby, bo cała skręcona kukurydza. I ziemniaki też usychają. Wszystko żółknie. Brak wody. Co zrobić? Jak to mówią, kawał. No jedynie gdzie kukurydza była pryzma, to jeszcze zielone. Aż też zaczynają usychać. Opowiem wam początek kawału i koniec kawału. Świetny kawał.